Witajcie. Dzisiaj chcemy Wam pokazać dalsze postępy tutaj u nas w budynku gospodarczym. Tak pokrótce może Wam powiem, jak to wygląda. Więc tak, tak jak widzieliście od góry, mamy już gotowe deski, czyli strop jakby z tamtej strony jest zamknięty. Ponieważ to jest budynek nieogrzewany, my tutaj nie, a poza tym nie ma termomodernizacji z zewnątrz, więc my tutaj żadnych cudów nie będziemy robić. Ale chcemy, żeby to wyglądało estetycznie, więc pomysł jest taki. Belki oczywiście są zaimpregnowane, deski też są zaimpregnowane lakierem bezbarwnym, to jest zaimpregnowane pod kolor, pod kolor w zasadzie wszystkiego, wszystkich tych farb zewnętrznych, które tu mamy. Natomiast co teraz chcę zrobić? Teraz chcę zrobić coś takiego, te belki nawet mogłyby zostać w całości, ale mamy te dwuteowniki, które nie do końca estetycznie wyglądają, a poza tym powiem Wam, że jak też mocno wieje i tak dalej, to przewiewa przez ten strop mocno, więc stwierdziliśmy, że zrobimy po prostu takie lekkie ocieplenie i wygłuszenie tego stropu. To nie będzie żadne, żadne mega super ocieplenie, ale zależy nam na tym, żeby, żeby po prostu takim piecem, jak tutaj teraz mamy, tak, gdzie tutaj sobie po prostu teraz możemy tam trochę, trochę tego naszego drewna z działki wykorzystać i napalić, jeśli tu coś chcemy robić też jak jest taka pogoda. I jak to, i jak to będzie wyglądać, jaki jest pomysł? Z desek szalunkowych, z takich w zasadzie odpadowych, wycinam sobie takie listwy. Zaraz Wam pokażę, jak to robię bardzo prosto. Możecie oczywiście takie listwy kupić gotowe w sklepie, znaczy na tartaku na przykład jako kontrłaty i spokojnie do tego wykorzystać. Następnie wyznaczę sobie tutaj na tych belkach linię, bo pomysł jest taki, żeby tutaj tą przestrzeń wypełnić wełną mineralną, w zasadzie takimi powiedzmy bardziej odpadami wełny, które nam zostały z budowy, to znaczy zostało nam kilka rolek całych, trochę też takich resztek i tu, tu chcemy to, chcemy to wykorzystać. Jeśli mielibyśmy dużo trocin, takich rzeczy, też może byśmy o tym pomyśleli, bo tak jak mówię, nie będzie to budynek na stałe ogrzewany, ale mamy trochę wełny, więc to wykorzystamy. I teraz jaki jest pomysł? Tu pójdzie mniej więcej w ten sposób listwa.
Tak. Oczywiście najpierw sobie wyznaczę jakimś mazakiem, bo niestety ostatnio Kosmo pogryzł mi laser, już lasera nie mam, muszę sobie kupić nowy, ale dopóki go nie mam, to sobie to sobie poziomicą. Wyznaczę sobie po prostu taką poziomą linię i przykręcę sobie do tego takie, takie oto, takie oto łaty. Jak przykręcę te łaty, jedną z tej strony, drugą z drugiej strony, to tutaj do tego przybiję albo przykręcę wkrętami, to jeszcze się za chwilkę okaże. Te oto deski, które tutaj mamy z modrzewia, w zasadzie są to takie deski bardziej, powiem Wam, odpadowe również, ponieważ to są deski, które jak teściu robił, robił drzwi, bramy i tak dalej, to to, co mu pozostawało, to stwierdziliśmy, że, że po prostu wykorzystamy, więc te deski będę wykorzystywał na to, żeby wybijać nimi tutaj te, te stropy. I pomysł jest taki, żeby te belki zostały, te belki, o, to pomalowane na ten ciemny kolor, a to będzie pomalowane, ten modrzew będzie pomalowany na bezbarwny. Ile się da, to z tych, z tych odpadów, które mamy, wykorzystamy po to, żeby, no oczywiście jeśli jakieś tam zostaną nam resztki, to pewnie wtedy, jeśli będą czyste, niepomalowane, pójdą na opał. No to co, to chyba, to chyba tyle, bierzemy się do roboty. E, ok, najpierw sobie muszę wyznaczyć e, na tej krajzedze, e, jakie listewki chcę. Ja chcę trzy i pół centymetra, bo takie mi pasują. I co? I biorę się za cięcie. Mam troszkę tych desek szalunkowych, one są jeszcze w miarę przyzwoite, także mogę spokojnie wykorzystać.
Ok, listwy sobie przygotowałem, naciąłem sobie tych listw z tej deski szalunkowej. Są one już zaimpregnowane lakierem takim bezbarwnym. I teraz y, mogę się brać za montaż tych listew. Następnie pokażę Wam, jak zamontujemy deski. Najpierw ucinam sobie te deski na długość. Ja mam tutaj dwa czterdzieści dziewięć. dwa czterdzieści dziewięć. Potrzebujemy takie dwie sztuki, więc sobie od razu obydwie zaznaczę. W takiej sytuacji, jak ja tu mam, lepiej sobie dociąć z minimalnym luzem, niż tam później cudować pod sufitem, żeby, żeby się nie chciało zmieścić. Okej, ja tutaj, ja tutaj sobie tak wymyśliłem, że w zasadzie nie ma, nie ma tutaj dla mnie sensu aż tak bardzo wyznaczać poziomu, choć te belki są praktycznie idealnie w poziomie. Różnica może być tylko i wyłącznie w tym, że jakaś belka jest minimalnie ugięta, ale w tym momencie nie ma to, to dla mnie znaczenia. Znaczenie ma dla mnie to, żeby to dobrze wyglądało od spodu, czyli żeby deska była wszędzie takiej samej, tak samo wystawała na dole. Zaraz zresztą to zobaczycie. Jak za wiele tłumaczę, to, to będziecie mogli za chwilkę to, za chwilkę to zobaczyć. Więc tak. O, o, już to mamy problem. Zapomniałem, że budynek się zwęża i dlatego, że się zwęża, to te deski muszę uciąć troszkę krótsze.
Nawet mi nie pomógł.
No i nawet luz nie pomógł. Tutaj pokażę Wam, jaki ja mam pomysł na to. Równie dobrze mogę sobie przyłożyć poziomicę i zaznaczyć czarnym mazakiem, ale próbowałem w ten sposób i to się do końca nie sprawdza, więc po prostu yy, dla mnie najłatwiej w tym momencie jest yy, ten, tą, tą tutaj przerwę na dole wyznaczyć na szerokość poziomicy. Dlaczego tak? Bo tutaj mam dokładnie piętnaście centymetrów, a chciałbym, żeby te belki na dole, te ciemne belki wystawały. Żeby wystawały dwa trzy centymetry i odbijały się tak od tych belek jasnych, które będą tutaj, od tych desek jasnych, które będą u góry. Dlatego w ten sposób to zrobię. Jak to najłatwiej tak zamocować, jeśli robicie to samemu? Yy, wiecie co, najłatwiej tak, zdjąć sobie taką, taką łatę na dół.
Wziąć dwa wkręty. Oczywiście jeśli jest dwie osoby, to jedna może stanąć z jednej strony, druga z drugiej, trzymać, to można szybko zrobić, ale można też samemu. Przykręcam sobie dwa wkręty, znaczy wstępnie je wkręcam. Ok, do miejsca, żeby już mi delikatnie przechodził. Ok, jak go tutaj już mam przykręconego, ustawiam łatę na miejscu. Ustawiam poziomicę, która dla mnie jest w tym momencie tylko i wyłącznie dystansem. Troszkę trzeba się pomęczyć samemu, ale można ogarnąć. Ok. I w tym momencie, jak już mam to ustawione, kręcę. I teraz sobie dokręcam, mocuję, mocuję po kolei wkręty. Słuchajcie, taka ważna rzecz, którą, która jest teoretycznie dla fachowca oczywista, a, a ponieważ oglądają nas głównie ludzie, którzy sami dla siebie robią, więc warto to powiedzieć. Wkręty, jakich wkrętów używać do mocowania drewna? Warto jest używać wkrętów dedykowanych do drewna, czyli nie, mo-, nie, nie mocujecie belek drewnianych na wkrętach tego typu, bo to są wkręty, one, akurat ten wkręt służy do wkręcania płyt G K do drewna, ale one służą do mocowania płyt G K, ewentualnie bardzo takich lekkich konstrukcji. Natomiast ten wkręt, on jest bardzo słaby na zginanie, jego jest łatwo ukręcić, bo on jest po prostu z, z, z dużo słabszego materiału niż taki wkręt. Więc jeśli mocujecie ogólnie elementy drewniane, to starajcie się mocować na takich wkrętach. To nie, nie ma problemu, jak sobie obrazek przywiercicie na takim wkręcie, czy jakąś płytkę, czy jakąś drobną pierdołkę, ale naprawdę takich wkrętów nie używa się do żadnych rzeczy konstrukcyjnych. Nie wiem, czy pamiętacie ten taki wypadek, który był, gdzie zerwało taki dach wiaty w górach. Tam właśnie wszystko było poskręcane na takie wkręty. No, słuchajcie, nie wolno do rzeczy konstrukcyjnych używać tego typu wkrętów, bo one są po prostu słabe. Czyli jeśli cokolwiek kręcicie w drewnie, gdzie jest, gdzie, gdzie ma to mieć jakąś wytrzymałość, robicie to na takich, na tego typu wkrętach, tak? Te wkręty służą tylko i wyłącznie do, do takich bardzo delikatnych konstrukcji, do mocowania płyt. Mo-, to jest akurat wkręt do mocowania płyty w drewnie, on ma taki, taki duży skok, tak? Do tych płyt, do mocowania płyt do profili są te, też czarne wkręty, ale, ale po prostu, ale z drobnym skokiem. Natomiast jeśli mocujecie drewno do drewna, to starajcie się mocować takie wkręty. Zresztą w marketach czy, czy w innych sklepach jest to opisane, ale wydaje mi się, że warto to powiedzieć, bo u nas namiętnie wszyscy używają tych wkrętów do wszystkiego, a no to nie są wkręty do wszystkiego, także to są wkręty ogólnie o słabej wytrzymałości, także trzeba mieć świadomość tego. Dobra, wracamy do roboty. Ok, możemy sobie złapać teraz belkę na drugiej stronie, żebym nie musiał za każdym razem przestawiać rusztowania w tą i z powrotem. Czyli ona mi pójdzie tutaj, więc sobie przykręcę najpierw dwa wkręty. Ok. Yy, więc tak, tyle mi się już udało zrobić. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że efekt jest całkiem fajny. Yy, natomiast zostawiłem tutaj już yy, ostatnie dwie dniówki do fugowania dla Basi, także tam jest Basi stanowisko. Basia sobie to fuguje. I teraz tak, jak, jak ja to robię? Też żebyście mieli świadomość, że to jest tylko i wyłącznie budynek gospodarczy, to nie jest dom, więc tutaj nie chodzi o takie jakieś super perfekcyjne wykonanie, chodzi o to, żeby był stosunek ceny do jakości dobry i żeby to nie trwało wieki.
Bo wiadomo, że tutaj może byśmy się bardziej przyłożyli z tą izolacją, w sensie byłaby grubsza warstwa wełny, wełny i tak dalej, jeśli to byłby budynek na stałe ogrzewany. Natomiast jak my to tutaj wykonujemy? Bo troszeczkę się to zmieniło do tego, co jak, jak sobie wstępnie założyłem, ale pokrótce Wam może powiem. Najpierw sobie biję takie łaty. One już są zaimpregnowane. Tutaj muszę jeszcze taki kawałek dołożyć. Teraz od spodu do tego najpierw zaczepiam sobie taką membranę paroizolacyjną. Takie coś. Chodzi o to, żeby, zaraz Wam pokażę, jak ja to robię. Chodzi o to, żeby ta wilgoć, która jest wewnątrz, nie przechodziła i po prostu nie, nie doprowadzała do tego, że, że wełna, która jest powyżej, będzie wilgotna. Wełna tutaj nie jest jakaś nie wiadomo jaka, bo tak jak mówię, tutaj chodzi o koszty, bo, bo, bo to nie będzie budynek, który będzie na stałe używany. Ja uważam, że on będzie bardzo sporadycznie używany, po prostu będzie, będzie używany tak, no ogrzewanie tu jest, używamy sobie, tak jest, drewienko się pali, także mamy, mamy na, na tyle ciepło, żebyśmy tu mogli z Basią pracować. I teraz tak, po zamontowaniu tych, tych listew takieruję sobie taką oto folię. Następnie, jak już mam przytakerowany taki pasek, można by, słuchajcie, można by to zrobić w, w, dokładniej, czyli najpierw wyścielić sobie cały pasek wełny, najlepiej, żeby u góry zostawić taką lekką szczelinę wentylacyjną i na dole to sznurkować. Ale ponieważ ja tutaj, no, no powiem szczerze, chodzi o, też o czas, nie chcę tutaj poświęcać tego czasu na to tak bardzo dużo, to zdecydowałem się zrobić to w ten sposób, że tak, daję folię, wsuwam dziesiątkę wełny, przerwę mam piętnastkę, więc u góry zostaje mi kilka centymetrów takiej szczeliny wentylacyjnej, żeby też wełna nie była dopchnięta do samego, do samych desek. I zamykam to po prostu, wykorzystuję deski, te, które w większości teściowi zostały po, po bramach, czyli jakieś takie powiedzmy troszkę gorsze, z większą ilością sęków i tak dalej, wykorzystuję je do tego. No, też staram się oczywiście wycinać takie kawałki, ale ponieważ tnę krótkie odcinki, więc, więc akurat łatwiej, łatwo mi jest po prostu te, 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 nie zawsze się da, ale wtedy kiedy się da, to po prostu te sęki eliminuję i ich nie, nie wykorzystuję. Dobra, działajmy, pokażę Wam mniej więcej jak to, jak to ja wykonuję. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie jest to ocieplenie y, tak dokładne i tak precyzyjne i tak dobre, jak, jakie powinno być w domu jednorodzinnym.
Ok, ja sobie to wykonuję tak, że takeruję sobie powiedzmy taki odcinek metrowy, następnie przybijam, zawijam tutaj tą folię do góry, żeby później minimalnie to, co mi, to, co mi, to, co mi dopchnie, żeby tam nie było szczeliny. Następnie zaczynam układać deski stąd, jak dojadę sobie mniej więcej pół metra, wsuwam wełnę, no i wtedy, i wtedy dopiero jadę dalej. I wtedy spokojnie mogę to sobie wykonywać sam powolutku po kawałeczku. Jeśli chodzi o maski, to bardzo dziękujemy Oli i Dawidowi, bo u nas oczywiście z B H P często było na bakier, oni zauważyli to i ostatnio jak nas odwiedzili, to, to kupili nam, kupili nam takie maski, także bardzo polecamy kanał Sobie Robię, Ole i Dawida pozdrawiamy. Ok, taka rzecz na koniec, jakbyście mieli taką sytuację jak tutaj, że docinamy deseczkę i ona tutaj nie chce wchodzić, a chcecie, żeby to dokładnie dopasować. Jak to zrobić? Trzeba po prostu to wyciąć pod kątem tak trzydziestu do czterdziestu stopni, żeby w momencie, kiedy wkładamy to pióro w ten wpust, można to przesunąć. Zaraz wam to, zaraz wam to pokażę, jak to wytnę i jak to włożę. Najlepiej sobie narysować kreskę, żeby po prostu wiadomo było, po jakiej kresce ten skos wykonać. O tutaj tak. To już jest ta dolna krawędź, po której będziemy przesuwać. Ja mam akurat taką wyrzynarkę, że mogę sobie pod kątem wycinać, ale oczywiście możecie to każdym innym narzędziem zrobić.
Tak to wygląda. Yy, oczywiście spokojnie można to sobie zrobić heblem, czy to ręcznym, czy, czy elektrycznym. Yy, rzadko tak się zdarza, żeby od razu pasowało, więc trzeba będzie jeszcze troszkę poprawek tu zrobić. Ok, jeszcze minimalnie musiałem sobie podheblować. Oczywiście cały ten skos też możecie robić heblem, jeśli macie tego niedużo. Taką ostatnią deskę y, niestety trzeba dokręcić już tutaj w miejscu widocznym, bo wszystkie te łączenia oczywiście w, y, kręciłem tutaj między pióro wpust, natomiast to ostatnie łączenie już trzeba wykonać y, po prostu na zewnątrz. No bo jeśli tego nie zrobimy, no to ta deska mogłaby po prostu wypaść. Ok. Hej, eee, sufit jak widzicie mamy skończony, także wydaje mi się, że wyszło całkiem nieźle. Eee, jeszcze taki jed-, jedną warstwę takiego było zaimpregnowany już jest, jeszcze jedną warstwę takiego lakieru bezbarwnego i będzie super. Eee, ściany w zasadzie praktycznie też mamy skończone, jakieś tam drobne poprawki, ewentualnie będzie można zrobić podłogę, instalację i gotowe. Eee, a w następnym odcinku pokażemy Wam, jak ze starych drzwi zrobić nowe drzwi. <laughs> Czyli jak z kamizelki zrobić palto. No nie, yy, wydaje mi się, że nam się to uda, ale to już w następnym odcinku. Jeśli chodzi o dzisiaj, to by było na tyle. Dziękujemy Wam za oglądanie. Jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, dostaniecie powiadomienie, jeśli będą następne filmy, a na pewno jeszcze parę ciekawych rzeczy zrobimy. To co, dziękujemy, pa!